I cześć wszystkim, z tej strony zuza supermuza. Ze mną dzisiaj jest...
That's...
Dobra, coś się chyba przerwało. I, i to jest trze... czwarty odcinek z naszej serii multiplayer. I dziś pokażemy wam domek i wybierzemy się do cave'ów. Ej, gdzie są łóżka?
No zniszczyłem.
Spoko.
Echo.
Ach. No ja mam otwarte drzwi. Czekaj, muszę cię jeszcze troszeczkę podgłośnić.
Ja?
Nie, ja muszę ciebie. Jesteś już w miarę głośny, ale nie wiem, jak będzie to słychać na nagraniu. Nie chcę mi się sprawdzać. Chyba, że zro...
Co jest?
Chyba, że zrobię cięcie i zobaczę, ale nie wiem, nie chce mi się.
Nie, tak na początek to nie.
Dobra, to szukamy cave'ów.
Chodźmy, skoczmy do wody.
Wiesz, że ja nie trafię.
No to chodźmy po lianach tych.
<laughs> Ja sobie skacz, ja sobie po lianach zejdę. O, widzisz, a mnie Liana uratowała i nic mi się nie stało. O. Jaki masz miecz?
O, mam cave'a! Kanion.
No to był ten, spa, którym było w pierwszym odcinku.
O. Pająk nie zatknął. Żelazny mam miecz, a co?
Ja mam kamienny, bo ja nie marnuję żelaza.
Przecież ja ci zrobiłem.
Wiem, ale mi się nie chciało go brać. Czekaj. Dobra, już. Miałem małego laga. Shine like a diamond. Yy...
Widzisz mnie w ogóle?
Nie, ale idę gdzie, gdzie wsiam to. Ej, dobra, to może tak. A nie, nie można się teleportować. Ale fajnie by było, gdybyśmy obaj, oboje znaleźli jakiegoś cave'a i na przykład, znaczy, jakby ktoś znalazł jakiegoś cave'a, to krzyczy Morela i Tepa.
Co?
Jakby ktoś znalazł jakiegoś cave'a, to krzyczy Morela i Tepa. <laughs> Nie wiem.
O.
Takie dziwaczne.
Mam lagi trochę.
Ja też.
Rendering zmniejszę trochę.
Ja też. No mam już far.
Ja to mam normal czterdzieści, coś takiego, czterdzieści osiem.
O, mam normal czterdzieści osiem.
Nie mogę nic znaleźć tej dżungli.
Bo teraz całkiem płynnie działa.
Dom. dwieście metrów.
Balanced.
Wychodzę na tereny zwykłe. Takie.
Ej, to weź mnie tepnij w końcu, bo już... A ty masz waypointa w domu?
No.
Dobra, ale tepnij mnie.
Dobra.
O, jesteś Steve'em.
Ja nie jestem Steve'em. Ja mam porządnego skina.
Mhm.
No może nie jest porządny, ale...
O, zabijajmy kurczaki.
Kociaki. Ej! A to nie była przypadkiem ta polana, na której był Mordor?
Co? Nie wiem. Zaraz zobaczę. Wioska!
Jest co? Jest! Nawet twój pies zakrzyknął.
Wiem.
Ktoś...
I na początek idę do wioski, później do jaskini. N P C już widzę. Mała bardzo, dwa domki. A przynajmniej będą marchewki.
Dobra, weź ścisz. Ścisz się! Albo ja ciebie ściszę. To tepaj mnie. Znowu.
Po co? Nie, nie wiem, w którym kierunku.
Nie wiem. Powiedz coś.
Nie. Co?
Dobra, teraz jest okej.
Tepnąć cię?
Tak, możesz tepnąć.
Zbieraj, dojechałem. Będzie jedzenie. Mam waypointa. Marchewki są.
Wszystko, wszystko, wszystko. No nic nie wiem prawie. O, tu są marchewki pięknie.
Zróbmy małe cięcie, zobaczymy, jak mnie słychać.
Dobra. Cześć. Cześć. Witam was po cięciu. Po raz drugi.
Jezu.
Chyba tu zrobię spowolnione tempo.
<laughs> Słuchaj.
Żal. Ale co to było, hardcore? Ja nie mogę, jaka rzeźnia. Dobra, przynajmniej nie było tak jak w tym, na, tam, na tamtej polanie.
Jezu, to w ogóle mi o tym nie przypominaj. dwadzieścia szkieletów w dzień.
To nie było dwadzieścia, tylko cztery tysiące.
Ale kosiły nas.
No tak, bo, mieli, bo jeden miał miecz.
No, a jak z miecza zabierał po pięć serduszek.
W końcu to kamienny, no hello! Główka pracuje.
A z takiego, z wszystkich tak samo zabiera. Do, wczytałem.
Tak.
No, znaczy Jeff powinien to naprawić.
Bodajże tak... Bodajże mi się wydaje, że właśnie każdy miecz zabiera tyle samo, co kamienny właśnie.
Każdy miecz zabiera, drewniany będzie zabierał tyle, ile diaksowy, jak jest w rękach szkieleta lub zombie.
Ostatnio zabiłem zombie na spawnerze i zombie umarł i drugi zombie podniósł z, jego z, je, z niego mięso, jak wypadło. Podniósł po prostu mięso.
Ja grałam z Dorianem, ale usunęłam już tą serię, bo zbanowali nam jak na jakimś serwerze. Wszystkich zbanowali, już tam nikt nie wchodzi, nie? I tam em, właśnie e, zombie, tam był spawner zombie, my tam sobie fajnie graliśmy, fajnie, super git, git. I hej, hej, że hej, ale właśnie zbanował nas gościu. Ale tam właśnie był spawner zombie. Też no bo o!
A miałem coś powiedzieć, że ja coś tam na spawn, o spawnerze.
Co?
Dobra, już nic.
Spoko.
Który masz level?
Drugi, prawie trzeci.
Ja mam dziewiąty i pół.
Myślałam, że węgiel to pająk. Jestem genialna. Jezu, to jest taki rozrośnięty cave, że trzeba znaleźć normalnie, wiesz, trzeba znaleźć początek, weź staw waypointa z początek cave'u, żebyśmy się później nie zgubili.
No dobra, jak wioskę mam, wioska jest ile? dziesięć metrów.
No w sumie tak. Zapomniałam. Jezu, zjadłabym coś.
A mnie tak katar męczy, może to być słychać na nagraniu.
No, słychać. Trochę. Nie to bez. Gdzie, Zne- gdzie Zenek? Albo gdzie Stefan? Um, on mnie ostatnio strasznie ten po serkach homonizowanych mnie strasznie kaszel brał. Nie wiem, coś mi się stało. Wszystko przez te... Fuck! Jaki headshot! Jaki snajper! Jaki snajper! Jaki snajper! Jaki snajper! Jaki pierdolę, jaki snajper!
Co się stało?
A, tepaj mnie, tepaj mnie, nie, nie tepaj mnie.
No, podczas nagrywania
Oj, co tam? A, on stoi przy mnie, oh my god. Jezu.
zrobisz najwyżej zamazane I P. A i tak to jest Hamachi serwer.
No właśnie. Człowieku. Główka pracuje, jak ja to mówię.
A na przykład na Bestcraft.
Jezu! A! Pająk, pająk, creeper, pająk, creeper, pająk! Ja to mam problemy, ja to mam problemy, jakie problemy. Wysadź ich, creeperku, wysadź! Pięknie! Żal.
Jak to wstawisz, to się zobaczy, jakie tam akcje miałaś.
Tak, to zostawię, tego nie będę wycinać, to jest człowieku.
Bo jestem ciekawy, bo ja tu sobie chodzę spokojnie po cave'a.
Ja tu mam...
Spawner zombie! Fuck, jaki snajper. Jaki snajper?
Ja tu mam takie przygody jak nigdy dotąd. No fuck, fuck, fuck.
A, ganiamy się w kółko. O, ze szkieletem. Mam spawner zombie.
Szko- A, i, a ile kosztuje ten S M S za wysłanie?
Odekspę się.
Czy darmowy S M S podobno za wysłanie tego, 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 żeby było dłuższe te filmiki?
No, to jest darmowe, naprawdę.
Szczerze wysłałem, ale podejrzewam, że będą pisać, czy na pewno tego chcesz, czy coś tam, coś tam, coś tam.
Jej, mam siodło, kakowimcy, a potem kakowimcy. Ej, jak tu schodzi, dobra.
Szczerze, wiesz co, mi nie zależy na partnerze. Wiesz czemu? Bo i tak nie, nie będę dostawać kasy z YouTube'a, ponieważ nie robię tego na kasy i poza tym nie jestem pełnoletnia, więc... No jedno i to samo wychodzi.
To znaczy spawner zombie. <laughs>
Masz?
No mam, mam.
Fajnie.
Ile masz żelaza?
Ja mam żelaza dwanaście.
Aha, też mam dwanaście, ale teraz więcej.
Wiesz co, ja mam jeszcze parę rzeczy do jedzenia, bo jeszcze mam ten ziemniaki, te kurczaki, nie.
A ile trwa już odcinek?
Właśnie, wiesz, to było to cięcie. U mnie z cięciem razem jest trzynaście i pięćdziesiąt osiem sekund, ale... trzydzieści minut, ale było to cięcie i nie wiem, ile ono trwało.
Z pięć minut.
Już tak myślę.
Dobra, to jeszcze z dwie minutki.
No po prostu zrobię takie część pierwsza i część druga, no wiesz. Mi się podejrzewam, że to będzie jakieś dwanaście minut, nie? Jakaś suma.
O, to była część cave'a jest zwiedzona.
Tak, i dużo surowców jest tu strasznie. Bardzo jest bogate w surowce ta jaskinia.
No, ja się, ja się ekspię.
Nie, no nie, ja też, ale wiesz, dużo żelaza tu jest, więc ja trochę, wiesz. Ale też węgiel.
Ja się ekspię na zombie.
No ja nie, bo ja mam węgiel to różne, ale ja mam szósty level prawie. Znaczy tak, szósty level już mam, tak. Bo... No mam szósty level, zobacz sobie na nagraniu.
Mam czternasty.
Jezu, jeszcze tego wszystkiego nie wstawiłam na YouTube, ale jak Jula będzie u mnie, to ja będę wszystko montować i później wrzucać, nie? Żeby nie zajmowało mi to czasu teraz, bo jak będzie u mnie Jula, to nie będę mogła za dużo grać, bo będziemy grać...
Jezu Maria.
Kurwa! Ty weź, ty weź mnie ściś, co?
No i u mnie ja mam cicho głośniki.
Oh my god.
Tak, do mnie idzie teraz jakiś potem, potępiony creeper.
Creeper do ciebie idzie. Cześć.
O, woda, coś dla mnie. Mam wiaderko.
O, świetnie. Bo to jest bez spawnera. Najczęściej jest w spawnerach jest red. A masz redstone?
Mam.
O, to super.
Trzy.
O, masz fajnie.
W spawnerze też był.
Osłaniaj mnie. To jest za ścianą, to jest za ścianą, to jest za ścianą, to jest za ścianą.
Kiedy wrócimy do domu, będziemy mieli dużo węgla.
I chodź tu do mnie.
Słyszysz zombie dużo?
No.
No tam jest pewnie ten spawner. Nie niszczyłem go.
Czy znalazłam coś, chodź tu do mnie.
Tak.
Chodź tu.
No dobra, no.
Już mi się kilof skończył.
A! Jezu! Fucking damn! A! A, Jezus! Jezu!
Hej, no. No tylko węgiel za to.
No co?
Ja tam idę dokopać jeszcze ten węgiel.
Dobra, mi się tak strasznie szybko kilofy kończą, jak nie wiem.
Tam nie kopię stone'a. Dużo.
Ej! Help. Bo ja tu mam takie fajne coś.
Po odcinku dam sobie auto switch.
Ej, właśnie, mieliśmy już yy, ten.
Kończyć.
No. Na odległość.
No, może być.
To cześć!
Cześć.
Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i lajkujcie. Cześć!